Europejskiej.
No skąd Unia Europejska ma wziąć pieniądze na te kredyty, o których mówi Bosak?
Panie redaktorze, skończywszy ten wątek, który zaczęłam, bo tu mi przerwano. Rezolucja nie ma wiążącej mocy prawnej, to jest fakt. Natomiast z tej rezolucji już zaczęły wynikać konkretne akty prawne, które akurat mają bezpośredni skutek, jak to rozporządzenie, które mówi o tym, że z tego budżetu stu pięćdziesięciomiliardowych pożyczek będzie można zakupywać tylko i wyłącznie europejski sprzęt. I bardzo bym chciała, żeby M O N się z tym rozporządzeniem jak najszybciej zapoznał.
Brawo.
Na pewno się zapozna, proszę się nie
Nareszcie.
Ale ja
martwić.
No, ale to,
Przepraszam, ono wchodzi,
przepraszam, ja muszę jedną rzecz wyjaśnić.
a, a ja bym...
ono wchodzi na radę zaraz.
Bo wy mówicie, kłami, kłamiecie, że można, już mówię, że nie będzie można kupować sprzętów poza Unią Europejską.
W jaki sposób kłamiemy?
Nie, z tych konkretnych pieniędzy, no nie ma w tym nic dziwnego, gdyż gwarantuje to Unia Europejska, będzie
Miliardy euro idą na
Ile dla Polski?
można kupować
amerykański sprzęt.
Ile dla Polski?
europejski, natomiast absolutnie nic nie stoi na przeszkodzie, żeby ze własnych budżetów państwa kupowały także we wszystkich innych krajach.
Tak, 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 oczywiście. To nie
To może,
Nie
jest tutaj,
to może
jest to zabronione.
nie, nie jest zakazane.
Andrzej Zbe...
Dlaczego kłamiecie, że tak jest?
No ale, ale z tych pożyczek, pani, pani poseł, tego się nie da kupić.
Pani,
Ale da,
Spoza
pani
no dobrze, ale
ale z
posłanko...
pani sama powiedziała, że jest pani przeciwko tym
własnych tak, z własnych tak.
Pani
pożyczkom. To co pani przeszkadza?
Pa, nie, nie, drodzy Państwo, moment, moment.
Przeciwko przekazywaniu kompetencji kolejnych Unii Europejskiej, przeciwko temu jest.
Muszę, muszę wkroczyć z y, takim głosem porządkującym. Nie przekrzykujcie się wszyscy. Panią posłankę proszę o odpowiedź na pytanie, skąd Unia Europejska ma wziąć pieniądze na te kredyty?
Unia Europejska ma własny budżet i mogłaby tutaj...
Ale skąd, skąd się ten budżet bierze?
Zresztą, panie, panie redaktorze, żeby było jasne, no ze, ze składek członkowskich.
No ale skąd się ten budżet bierze? Ze składek. No to, no to jak Unia Europejska może dawać kredyty państwom, które do niej
Ale pan,
To nie są Unii Europejskiej.
wpłacają pieniądze? No to tak jakbyśmy szli do stu, z, z milionem złotych do banku e, i dawali milion złotych bankowi, żeby bank nam dał milion złotych kredytu. No przecież to jest absurd.
panie redaktorze, w Rearm Europe, ja jestem chyba tutaj jedynym posłem do Parlamentu Europejskiego. E, obecnym. Obecnym. Pan poseł też jest, przepraszam.
Ej, co wy się nie spotykacie w tej Brukseli?
Nie, nie spotykamy się. Nie, nie, nie ten.
No poznacie się po audycji.
Nie, nie, nie,
Bartosz Arłukowicz, Anna Bryłka, bardzo mi miło.
nie, nie, przepraszam, panie pośle, przepraszam naj, najmocniej.
<laughs> Miło mi państwa poznać.
E,